Rozmawiają trzy przyjaciółki.
Mój mąż jest spod znaku strzelca i pomyślałam, że w tym roku kupię mu na urodziny łuk.
Niezły pomysł, mój to ryby. Kupię mu zatem akwarium.
Trzecia mówi bez zastanowienia.
A mój to koziorożec.
Nie rozumiem kobiet. Przekłuwają sobie uszy, nosy, pępki, brodawki, rodzą dzieci. Często mają cesarkę, wstrzykują silikon w różne części ciała, depilują gorącym woskiem włosy na nogach, pod nosem i pod pachami. Robią sobie lifting, tatuaże, odsysają sobie tłuszcz, zmniejszają pośladki, usuwają żebra, operują biusty, usuwają skórki na palcach i robią mnóstwo innych bolesnych rzeczy. A nie można ich bzyknąć, bo je głowa boli. Córka wraca do domu z zakupami z supermarketu i mówi do matki, gestykulując przy tym dłońmi.
Mamo, na warzywach widziałam dziś przepiękne ogórki. Miały chyba z osiem centymetrów grubości i co najmniej pół metra długości.
Na to jej stara, głucha babcia, która była przy rozmowie.
O, to jakiś ładny kawaler, żeby cię ino chciał.
Poszła dziewczyna na imprezkę. Przedawkowała co nieco zaraz na wstępie i film się jej urwał. Budzi się rano i ze zdziwieniem stwierdza, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Części garderoby na miejscu. Wszystko pozapinane jak należy. Myśli, myśli, myśli.
Impreza kiepska? Goście nie dopisali? Starzeję się? Mam zmarchy? Cycki mi obwisły? A, tak. Uff, co za ulga. Był tam taki jeden cholerny pedant.
Lubieżna żona przyjmowała podczas nieobecności męża trzech kochanków naraz. Gdy mąż niespodziewanie wcześniej wrócił z delegacji, jednego z nich ulokowała w kuchni, drugiego w łazience, a trzeciego wsadziła do stojącej w korytarzu zbroi rycerskiej. Mąż czule wita się z żoną, a tu nagle z kuchni wychodzi nieznany mu mężczyzna i mówi.
Szanowna pani, kran już nie cieknie. Należy się dwieście złotych.
Mąż zapłacił, a tu nagle z łazienki wychodzi inny mężczyzna i mówi.
Proszę pani, rurka już wymieniona, należy się pięćset złotych.
Mąż znowu zapłacił i idzie do drzwi odprowadzić hydraulika. Nagle czuje mocne uderzenia w plecy i słyszy basowy głos z głębi zbroi.
Panie, którędy na Grunwald?
Narzeczony przyprowadza swoją wybrankę do kościoła. Pyta się proboszcza, ile będzie kosztował ślub.
Ile pan uzna za stosowne, mając na uwadze wartość osiągniętego szczęścia?
Pan młody popatrzył na narzeczoną, która nie była niestety piękna, westchnął i dał księdzu pięćdziesiąt złotych. Ksiądz przyjrzał się jej uważnie, poklepał pana młodego po ramieniu i wydał mu resztę. Pewnego dnia jeden mężczyzna wracając z pracy znalazł starą lampę. Zabrał ją do domu i postanowił ją wyczyścić. Potarł ją trzy razy, a tu nagle z lampy wyskakuje dżin i z uśmiechem oznajmia.
Od lat byłem uwięziony w tej lampie w zamian za to, że mnie uwolniłeś, spełnię twoje życzenie.
Mężczyzna chwilę pomyślał i mówi.
Chciałem w końcu dowiedzieć się, jak to jest być bardzo, ale to bardzo bogatym.
Załatwione.
Dżin znika. Pukanie do drzwi. Mężczyzna otwiera, patrzy, a tam szejk w białej szacie, na szyi pół kilo złota, na palcach sygnety, w ręce szklanka z drinkiem, obok niego lokaj, wokół dziesięć skąpo ubranych, tańczących kobiet, patrzy na mężczyznę i mówi.
Człowieku, zarąbiście.
Żona wraca wcześniej do domu i zastaje męża z kochanką w łóżku. Wściekła, krzyczy do niego.
Obiecałeś mi ostatnio, że już nie prześpisz się z żadną nową kobietą.
Facet na to.
Spokojnie, kochanie, to nie nowa, tylko ta sama, co wcześniej.
Egzamin na prawo jazdy. W kolejce stoją dwie blondynki i rozmawiają ze sobą. Pierwsza mówi.
Obym tylko znowu nie trafiła na egzaminatora Nowaka.
Dlaczego akurat na niego?
Ostatnio jak go miałam, to mnie od razu oblał.
Jak to od razu? Nie ruszyłaś nawet?
Nie ruszyłam, bo było to tak. Wsiadam do samochodu, a on mi mówi: dziękuję, nie zdała pani, a ja mu mówię: chwileczkę, jak to nie zdałam? Przecież jeszcze nawet nie ruszyłam. A on mi na to: jak chciała pani zdawać, skoro usiadła pani na tylnym siedzeniu? Mówię ci, straszna z niego kosa.
Farmer i jego córka wracają z miasta. Po sprzedaniu całorocznych zbiorów wiozą sporo gotówki i worek mąki. Wtem napada ich zły zbój i okrada z czego się tylko da. Kilka chwil później farmer zaczyna biadolić.
Rany, jesteśmy zrujnowani. Trzydzieści tysięcy złotych przepadło i mąki na chleb nie ma.
Tata, nie marudź, z kasy zrobiłam sporą rolkę i schowałam, tata zgadnie, gdzie?
Dobre dziecko z ciebie. Szkoda, że mamy z nami nie było. Może i mąkę byśmy uratowali.
W samochodzie jedzie czterech łysych gangsterów, a w bagażniku siedzi biznesmen. Gościu boi się, bo nie wie, co z nim zrobią i nawet trochę popuścił. Nagle auto staje, klapa się otwiera. Biznesmen widzi policjanta.
O, jak dobrze, że pana widzę, tak się bałem.
Na to policjant.
Nie gadaj, tylko się posuń.
Do banku w Szwajcarii wchodzi klient z walizką i ściszonym głosem mówi do bankiera.
Chciałbym wpłacić pieniądze. W tej walizce jest całe cztery miliony euro.
Na to bankier uśmiechnięty.
Proszę nie ściszać głosu, bieda to żaden wstyd.
Mówi ojciec do syna.
Synu, znalazłem ci wspaniałą kandydatkę na żonę.
Ale tato, sam potrafię znaleźć sobie dziewczynę. Kto to jest?
To córka Kulczyka.
Super! Trzeba było tak od razu.
Ojciec udaje się do Kulczyka na rozmowę.
Dzień dobry panu. Wydaje mi się, że znalazłem doskonałego kandydata na męża pańskiej córki. Wie pan, ale ja nie szukam męża dla mojej córki. Ależ to wiceprezes Orlenu. Cudownie! To zmienia postać rzeczy.
Następnie ojciec udaje się do prezesa Orlenu.
Witam pana, panie prezesie. Przychodzę z dobrą nowiną. Mam idealnego kandydata na wiceprezesa w pańskiej firmie.
No tak, ale ja nie szukam nikogo na tę posadę.
Jest pan pewien? To zięć Kulczyka.
O, chyba że tak.
Pewien młody bogacz chciał wstąpić do klubu milionerów. Przyjechał tam i poprosił o członkostwo. Ale że bogacze go nie znali, zaczęli go wypytywać.
Czy ma pan dwupiętrową kamienicę?
Nie.
Czy jeździ pan Mercedesem?
Nie.
A ma pan może chociaż taki naszyjnik ze złota i diamentów?
Nie.
Więc przykro nam, ale nie możemy pana przyjąć.
Załamany bogacz wraca do willi i woła służącego.
Janie.
Tak?
Zamów firmę budowlaną i każ zburzyć w naszej kamienicy wszystkie piętra powyżej drugiego. Sprzedaj nasze Jaguary i Cadillaki i kup te niemieckie złomy, którymi wszyscy jeżdżą.
I jeszcze coś?
Tak, zdejmij Azorowi obrożę i przynieś mi ją tutaj.
Rozmawiają dwaj bankowcy.
Wiesz, przez ten kryzys to nie mogę spać. Wiercę się całą noc, ale z nerwów nie daję rady zasnąć.
A ja śpię jak niemowlę.
No co ty, naprawdę? Jak to, jak niemowlę?
No po prostu całą noc ryczę, a nad ranem sram w gacie.
Pewien facet miał pięćdziesięciocentymetrowy interes. Stwierdził, że z tak dużym nie będzie chciała go żadna dziewczyna, więc musiał się z tym uporać. Poszedł do czarownicy, a ta powiedziała mu, że ma iść do lasu, tam na środku lasu będzie kamień i na nim będzie siedziała żaba. Miał zadać jej takie pytanie, na które żabka odpowie nie i wtedy interes skróci się o dziesięć centymetrów. Poszedł więc i pyta żabkę.
Żabko, dasz mi buzi?
Żabka na to.
Nie.
Ubyło dziesięć centymetrów. Facet już wraca, ale stwierdził, że czterdzieści centymetrów to jeszcze za dużo, więc znów pyta.
Żabko, dasz mi buzi?
Nie.
Teraz facet wraca z trzydziestoma centymetrami. Pomyślał jednak, że dwadzieścia centymetrów w zupełności wystarczy. Idzie więc jeszcze raz i pyta.
Żabko, dasz mi buzi?
A żabka na to.
Nie. Nie i jeszcze raz nie.
Pewna kobieta miała trzy córki. Kiedyś wzięła je na rozmowę i mówi im.
Słuchajcie, córki, jak się kiedyś wydacie się za mąż, napiszcie mi, jak wam się układa życie seksualne.
Córki się zgodziły. Wyszła pierwsza za mąż i za chwilę przychodzi od niej kartka z napisem Nescafé. Matka nie wie, o co chodzi, ale przechodząc ulicą widzi billboard. Nescafé, satysfakcja do ostatniej chwili. Zadowolona po uzyskaniu odpowiedzi. Druga wyszła za mąż i dostaje matka kartkę z napisem Marlboro. Po chwili znajduje na paczce papierosów informację Marlboro Extra Long Super Size. Zadowolona, że córka trafiła dobrze. Po pewnym czasie najmłodsza wyszła za mąż i dopiero po miesiącu przychodzi kartka z napisem British Airways. Znów szukanie po gazetach i reklamach i w końcu znajduje British Airways trzy razy dziennie, siedem razy w tygodniu, w obie strony. W zakonie siostra przełożona zbiera wszystkie zakonnice i mówi:
Wczoraj stało się coś strasznego. Na naszym terenie znaleziono prezerwatywę.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale to jeszcze nie wszystko. Ta prezerwatywa była zużyta.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale teraz najgorsze, ta prezerwatywa była pęknięta.
Wszystkie.
Hi, hi, hi.
A jedna na to
O mój Boże.
Mąż wraca z pracy i mówi do żony.
Kochanie, mam ochotę na coś pysznego.
To może schrupiesz mnie?
Dobrze wiesz, że lekarz kazał mi unikać tłustego.
Chodzi sobie babcia po trawniku, podchodzi do niej policjant i mówi.
Babcia, nie widzisz napisu na tabliczce nie deptać trawy?
Ja tam w te wasze napisy nie wierzę. Na tamtej ławce jest napisane chuj ci w dupę, trzy godziny siedziałam i nic.
Pewnego dnia żona wraca do domu z pierścionkiem z wielkim diamentem. Mąż pyta zdziwiony.
Skąd to masz?
Graliśmy z szefem w lotto i wygraliśmy. Kupiłam z mojej części wygranej.
Tydzień później żona wraca w nowym, lśniącym futrze.
Skąd to masz?
Graliśmy z szefem w lotto i wygraliśmy. Kupiłam z mojej części wygranej.
Po kolejnym tygodniu żona parkuje pod domem nowy sportowy samochodzik. Oczywiście powtarza wyjaśnienie z totolotkiem. Przy okazji prosi męża.
Przygotuj mi, kochanie, kąpiel.
Po chwili wchodzi do łazienki i widzi, że mąż napuścił do wanny tyle wody, że ledwo zebrała się kałuża w okolicy korka.
Co to ma znaczyć, to ma być kąpiel?
Kochanie, chyba nie chcemy, żeby zamoczył się twój kupon.
Pewna dama zwierza się swojej przyjaciółce, wskazując na kanapę.
Wiesz, kochana, będę chyba musiała wyrzucić tę kanapę z domu, bo ilekroć na nią spojrzę, to przypomina mi to fakt, że zdradziłam na niej męża.
Oj, kochana, gdybym ja miała wyrzucić z domu wszystko to, na czym zdradziłam męża, to w domu pozostałby tylko kaktus.
W wagoniku kolejki na Kasprowy turysta konwersuje z góralem.
Paco, a co by było, gdyby ta lina się urwała?
A to by było trzeci raz w tym tygodniu.
Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta.
Co wieziecie w tej beczce, baco?
Sok z banana.
Ale banan nie ma soku.
To masz pan, spróbuj.
Żołnierz próbuje, krzywi się i mówi.
Fuj, a jedź se, baco, dalej.
Na to baca do konia.
Wio banan.
Baca czeka na autostopie. Podjeżdża, facet mówi.
Wskakuj.
Chciał go przestraszyć, że walnie w kobietę. Jedzie na nią i szybko wykręcił, a baca mówi.
Dobrze, że otworzyłem drzwi, bo byśmy jej nie trafili.
Stary baca dawał do gazety nekrolog po swojej żonie i spytał o cenę.
Do pięciu wyrazów za darmo.
No, to niech będzie. Zmarła Jagna Górska.
Ma pan do dyspozycji jeszcze dwa wyrazy.
To niech będzie, zmarła Jagna Górska, sprzedam Opla.
Baca został oskarżony o nielegalne posiadanie broni. Pod koniec rozprawy sędzia pyta się.
Czy oskarżony ma coś na swoją obronę?
Tak, czołg w stodole.
Idzie dziewczyna do Zakopanego i po drodze spotyka bacę i się go pyta.
Daleko do Zakopanego.
A jakieś dwa kilometry.
A mogę się z panem zabrać?
Pewnie.
Minęła godzina i dziewczyna pyta się górala.
Daleko jeszcze do Zakopanego.
Teraz to jakieś pięć kilometrów.
Rozmawiają dwie aktorki, jedna mówi.
Mój były reżyser mówił, że mam mu zaufać, a on doprowadzi mnie do Oscara.
I co, masz go?
Tak, wkrótce pójdzie do szkoły.
Malarz chwali się krytykowi.
Udało mi się namalować duży obraz.
Krytyk ogląda obraz, po czym stwierdza.
Duży to on jest, ale się nie udało.
Rozmowa dwóch śpiewaków.
Podobno na występie obrzucono cię pomidorami.
Niestety.
Ale słyszałem, że były też oklaski.
Tak, przy trafieniach.
Kobieta zamawia u malarza swój portret.
Proszę mnie namalować w brylantowych kolczykach, z brylantową kolią i z szafirowymi spinkami do włosów.
Ależ proszę pani, pani nie ma na sobie nic z tych rzeczy.
No nie mam, ale gdybym umarła wcześniej niż mój mąż, to on się na pewno natychmiast znowu ożeni. A ja chcę, żeby tę jego drugą trafił szlag, jak będzie szukać tej biżuterii.
W muzeum na otwarciu wystawy rozmawiają dwaj malarze.
Wiesz, jedyne obrazy, jakie można tu oglądać, to twoje.
Dzięki, jesteś naprawdę miły. A dlaczego tak uważasz?
Bo przed wszystkimi innymi cały czas stoją tłumy.